Nazwa D7, po pierwsze, taka nazwa, jak jest litera i cyfra, to się dobrze sprzedaje i dobrze chwyta. 4F, 3D, 5G, A4, H2O i tak dalej. To dobrze brzmi. Trochę też brzmi jak nazwa witaminy, nie? Jest taka witamina D, ona jest bardzo ważna. Jej niedobory, jak ktoś ma, to na przykład może mieć bóle kości, bóle mięśni, ale w ogóle jakieś takie ogólne osłabienie, spadek odporności i jakichś takich sił życiowych. Najlepiej tę witaminę uzupełnia się wychodząc na słońce. Wychodząc na słońce, na światło słoneczne, którego nic nie może po prostu zastąpić. A jesteśmy tutaj na strychu. To jest bardzo dobry zasięg. Nigdzie w kościele, w klasztorze nie ma takiego zasięgu. Internet LTE po prostu śmiga jak szalony. Jak tutaj się podłączam do sieci Wi-Fi, no to mam takie prędkości, jakich nie mam nigdzie po prostu. Kiedyś ktoś z uczniów powiedział, kiedy powiedziałem uczniom, że działanie Ducha Świętego jest trochę jak Wi-Fi. Miałem na myśli to, że go nie widać, to któryś z nich powiedział, nie można bez niego żyć. Coś w tym jest. Ten projekt, ta nowenna, bo to o nowennę tutaj chodzi, ma nam pomóc mieć lepszy zasięg na Ducha Świętego, żeby On mógł więcej zdziałać w nas, w naszym życiu. Te nasze spotkania będą składać się z kilku części. Najpierw słowo, później krótkie, krótkie rozważanie o konkretnym darze Ducha Świętego, jednym właśnie z 7D. Tych rozważań jest bardzo dużo. Też nie roszczę sobie tutaj czegoś, że powiem coś odkrywczego, nowego, oryginalnego, ale dobrze jest te dary duchowe rozumieć. Tak jak wchodzimy do sklepu i nie wiemy, co chcemy kupić, to tracimy czas, tracimy siły, mogą nam wcisnąć wtedy byle co. Tak samo, gdy prosimy Pana Boga o coś, musimy wiedzieć dokładnie, czego potrzebujemy. I dokładnie rozumieć, do czego nam to jest potrzebne, by umieć to w życiu zastosować. Ale mówimy często o darach Ducha Świętego, ale są też owoce. Niektórzy się modlą o owoce Ducha Świętego. Trochę mnie to zawsze dziwi, bo jeśli chcę mieć owoce jabłoni, to zasadzam jabłoń. Oczywiście, że będę prosić Pana Boga o to, by dał jej wzrost, ale muszę tę jabłoń posadzić. Jeśli chcę mieć truskawki, muszę posadzić truskawki.
Jeśli chcę mieć owoce Ducha Świętego, <laughs> muszę mieć Ducha Świętego. One są znakiem tego, że Duch Święty we mnie działa. Stąd do każdego daru będę próbował dopasować, może trochę łopatologicznie, ale jednak tych kilka owoców Ducha Świętego, które święty Paweł w liście do Galatów wymienia, jakoś je ze sobą skojarzyć, żebyśmy mogli jakoś sprawdzić, czy te dary już w nas są, już w jakiś sposób w nas właśnie owocują. Tymi, w których owoce Ducha Świętego były szczególnie widoczne, szczególnie dostrzegalne i zauważalne, byli niewątpliwie święci. Stąd dobrze, myślę, do każdego daru przytoczyć jednego świętego i poprosić go też o wstawiennictwo, bo to o to, by on wymodlił nam te dary, którymi jego Pan Bóg tak obficie obdarzył. Nie będę śpiewał oczywiście, ale często tak mam, że z jakąś taką prawdą wiary, z czymś takim ważnym, gdzieś mi się kojarzy jakaś piosenka i pomyślałem, że tym się też podzielę. Może to komuś również pomoże. To niekoniecznie będą piosenki religijne. Niekoniecznie. No na koniec pomodlimy się, no bo więc każdy film chciałbym zakończyć krótką modlitwą.